Witajcie. Ten odcinek w sumie drugi nagrywam po tym odcinku o miłości. Żeby nie było, że unikam tematu, tego już odeszłem od tego całego mojego piciorysu, to mam nadzieję, że dzisiaj zakończymy tą historię tego pierwszego tematu. I no i dobra, no i zobaczymy. A tak sobie tak fajnie, może lepiej sobie tak usiądę, ale klimacik dzisiaj. No. Na linkę nadepnęłem. Oj, uwaga, uwaga. Fajnie takie, takie ten. O. Elegancko. No i dobrze, twarzy mojej nie widać też, to też dobrze. Eee, i tego, karteczka. No tam zakończyliśmy bodajże o moim tam życiu barmańskim. Eee, no tak mamy. Pamiętam marzec przed Dniem Kobiet mieliśmy wspólne spotkanie barmanów, bawiliśmy się, tańczyliśmy. Dużo wtedy wypiłem, byłem mocno pijany. Rano pojechałem do domu zły na koleżankę, że nie chciała do mnie jechać. Obudziłem się w południe i wyszedłem wcześniej do pracy. Najpierw jednak wstąpiłem do baru, aby polepszyć samopoczucie trzema pięćdziesiątkami. Do pracy nie dotarłem, wysiadłem wcześniej i poszedłem do znajomych, klientów z barów pić dalej. Jak mnie słyszycie, to pozdrawiam. Do pracy. Fakt, doszedłem w późnych godzinach nocnych w jednym bucie. Cały ubrudzony. Barmanka wtedy, która miała zmianę, zadzwoniła po mojego ojca. Obudziłem się w strasznym stanie w domu. Pozdrawiam moje szefowe. Bardzo dobre kobiety. Wyrozumiałe. Przyjęły moje przeprosiny, więc pracę uratowana. Byłem załamany. Rozstałem się z, rozstałem się z, z dziewczyną. Do dziś to we mnie gdzieś tkwi. No, to widocznie jakiś krótki okres to był wtedy, jeżeli to we mnie tkwiło. Ale w różnych sytuacjach później życiowych jest, że najlepiej to, jak nie wiem co powiedzieć, przerobić to, żeby to za długo nie tkwiło. Spojrzeć prawdzie w oczy I tak jakbym teraz pobłogosławić tej osobie, z której nie dane nam być razem i która ma inną drogę. I nie zadręczać się. Bardzo dużo życia naprawdę zmarnowałem zadręczaniem się, czy to moja wina. Już nie mówię nawet o tej sytuacji. Jak to by było, czy dlaczego tak, a to, a tamto. Jejku. Wtedy na przykład nie widziałem piękna tego nieba, tych traw, radości. Dlatego trzymajcie się ciepło. I wysłuchajcie ten odcinek o miłości. Czy to, co łączy was z tą drugą osobą, to jest miłość? O, wiedziałem, że no. No dobra, lecę. Z rodzicami pod ich namową, dla ich spokoju zrobiłem wszywkę. To może jeszcze też kiedyś poruszymy. Przez rok wszystki, wszywki zacząłem dużo ćwiczyć, chodzić na siłownię, zrobiłem prawo jazdy. Wciąż mi jednak towarzyszyła tęsknota za dziewczyną, ogromna zazdrość, jak się spotykała z kimś innym. Wciąż byłem sam. Po roku wszywki znów zacząłem spotykać się z dziewczyną. Dowiedziałem się wtedy dużo informacji od niej. To też był dla mnie jakiś tam pretekst, upiłem się. I od tamtego czasu zacząłem sobie co jakiś czas pić. A to dyskoteka, a to kilka piw z kolegą. Zatrudniłem się wtedy na stacji benzynowej, później zacząłem pracować. Po czasie, po jakimś czasie znowu zerwałem z tą dziewczyną i czas płynął. Pracowałem wtedy w systemie dniówka-nocka, dwa dni wolnego. Zazwyczaj na tych dwóch dniach wolnych piłem w pierwszy dzień więcej alkoholu, w drugi leczyłem kaca kilkoma piwami. Na dniówkę przychodziłem zlękniony, poddenerwowany i z nikim nie chciałem rozmawiać. Masakra. Całe życie, ucieka życie. W lipcu kolega zaprosił mnie na oblewanie urodzin syna. Obiecałem rodzicom, że wrócę około dwudziestej czwartej. Upiłem się do nieprzytomności. Jak się okazało, na drugi dzień narobiłem wiele bałaganu. Byłem pijany do tego stopnia, że się posikałem.
Pamiętam, jak czytałem tą pracę moim kolegom na terapii, że, że przyznaję się do tego, do takiego wstydliwego, do takiego wstydliwego momentu. Byli tak zszokowani. Wiem, że dużo filmów oglądają ludzie, tych, tych moich filmików, koledzy jacyś, czy ktoś, kto, bracia, siostry, którzy nie są uzależnieni, nie mają problemu z alkoholu. Jeżeli ty jednak masz problem z alkoholem, nadużywasz go, pijesz za dużo, to powiem ci, że takie posikanie to jest najmniejszy problem, jaki może cię spotkać. Po prostu za dużo wypiłem, no i organizm nie panował. Poszedłem pić dalej, zaczepiłem jakichś ludzi, co stali pod sklepem i piłem z nimi. Efekt, ojciec mnie znalazł na trawie koło marketu, brudny, bez komórki. Też najmniejszy problem, który to cię spotka, jeżeli będę nadużywał alkoholu. Nie poszedłem wtedy do pracy, dostałem naganę na piśmie. Oh. Znów wszywka, rok niepicia. Wszywka to naprawdę nie jest rozwiązanie. To może być jakiś taki straszak, ale tutaj chodzi właśnie o spotkaniu się samym ze sobą, ze tą chorobą, przyznanie, że no nie mogę, nie mogę, jestem pierwszy krok bezsilny wobec alkoholu, ale to nie takie przyznanie, jak ja leciałem, a jestem alkoholikiem, nie mogę pić, bo nie mam hamulca. Takie, takie powierzchowne i niepokryte żadną pracą czy własnym rozwojem. I tutaj też za chwilę ta wszywka się skończy, o której mówię, i co będzie dalej? Rok niepicia, no to teraz wtedy się jeszcze trzymałem. Myślę, że może nawet nie do końca to wtedy był rok, bo przy tej lub przy tamtej już zacząłem próbować wcześniej, czy mi nic nie będzie. Nie pamiętam, jak zajmowałem wtedy wolny czas, więc chodziłem często do teatru. Tam poznałem, no, chodziłem do teatru. Piękne sztuki wtedy u nas w teatrze były. Dobra, nie będę tego komentował teraz. Tam poznałem dziewczynę, z którą chodziłem prawie rok. Ale nie byłem pewien swych uczuć, nie mogłem powiedzieć kocham. Jak to słuchasz, naprawdę z całego serca, naprawdę przepraszam za ten czas. Przepraszam za to, co przeżywałeś ze mną. Jesteś dobrą, wartościową, piękną dziewczyną. Niech ci Bóg błogosławi.
Właśnie. Wtedy w czasie wszywki próbowałem alkoholu. Delikatnie sprawdzałem, ile mogę wypić. Wszywka się skończyła. Zacząłem pracować w systemie tydzień pracy, tydzień wolnego. Wtedy to się dopiero zaczęło. Zazwyczaj, zazwyczaj piłem dwa lub trzy dni wolnego. Upijałem się, a następnego dnia budziłem się z lękami, drżeniem ciała, więc szedłem na piwo, które zwykle przeradzało się w dwie, w dwa, trzy, nalewka z chłopakami z osiedla lub sam piłem tak zwane setki. Chodząc gdzieś i następny dzień starałem się wypijać już tylko parę piw, gdy zbliżał się dzień pracy. I tak było praktycznie za każdym wolnym tygodniem. Korzystałem wtedy parę razy z usług, z pewnych usług, o, niech tak zostanie, dobra? Ludzie byli źli, przestraszeni, nie wiedzieli co robić. Po wypiciu jednego dnia na drugi zamykali mnie na siłę, żeby znowu nie poszedł nigdzie. Czasem uciekałem im, a czasem stosowałem różne wybiegi. W czasie takiego picia zdarzało się też, że nie mogłem, no właśnie, powstrzymać moczu, straszne. No dobrze, czytam. W pracy myślałem, że nic nie, wi- nie wiedzą, ale kierownik mi niedawno powiedział, że było to widoczne w moim zachowaniu. Ta praca to jest późno pisa- dawno pisana. Co jakiś czas się uspokajałem, żeby dojść do siebie, naprawić sytuację materialną, a potem znowu. Za sprawą alkoholu zacząłem chodzić z dziewczyną. Bo to tak zaczęło się od alkoholu wtedy. Wydawało mi się, że to wtedy będzie... Zaczęło się od alkoholu, żeby to będzie to. Ale gdzieś brakowało takiego gorącego uczucia. Również cię przepraszam. Pozdrawiam i z całego serca naprawdę przepraszam. Mam nadzieję, że ci jest dobrze i pokładane życie. Przepraszam. Nie wiedziałem. Przepraszam. To jest właśnie. Może być powód do wstydu. Nie ten mocz tam. To picie do, tygodniami doprowadziło mnie w, okrasie, w ostatnim okresie do pobytu w szpitalu. Za pierwszym razem to było w październiku przez dziwne drgawki i nerwy.
Wtedy pamiętam, że to może tak nie do końca było, bo już pamięć się trochę tak, pamięć tak, e, no różnie to z pamięcią jest, ale mi się wydawaje, że wtedy po coś grałem, że tak tylko udawałem, że jakieś tam coś mi jest, prawda? A z czego to wynikało? Teraz w marcu pobyt w Stroniu, na własną prośbę. Po prostu nie mogłem tego wszystkiego już znieść, że znowu zawaliłem w pracy, swojego picia, poczucia bezsensu, że jestem nikim. Po wyjściu ze szpitala krótka przerwa, w czasie której chodziłem do pracy, chorowałem i byłem na jednym meetingu A A. Odczułem wtedy jakiś dziwny niepokój, odczuwałem wtedy jakieś dziwne niepokoje, nerwy, które leczyłem jedno drugo pija, piwami, aż upiłem się do nieprzytomności. Na drugi dzień znów picie. W końcu zakończyło się to szarpaniem z tatą. Może nigdy bym tego nie zrobił nawet wtedy, ale jakaś taka myśl o samobójstwie mogła te, też przebiegała z pewnością. No, ale nie do końca świadomie. Nie. Nie miałem odwagi odebrać sobie tego życia. I pobycia na oddziale wewnętrznym, następnie w Stroniu, a teraz tutaj, czyli w Czarnym Borze. Chciałem moim braciom i siostrom, którzy odebrali sobie życie, którzy nie mogli znieść, nie potrafię zrozumieć, może z powodu depresji, z powodu właśnie powikłań, to co alkohol może zrobić lub narkotyki, odebrali sobie życie. Modlę się za was i pokój waszym duszom. Szkoda, że nie dostrzegliście tego, jak ja w tym czasie nie dostrzegałem, że jesteście piękni, wartościowi, że jesteście potrzebni nam. Pokój waszym duszom. Jak widzę po napisaniu tej pracy, moje picie spowodowało, że nie mam z nikim żadnych mocnych więzi emocjonalnych, uczuciowych, nie znam siebie, mam dziwną nerwicę natręctw, nie rozwinąłem żadnych zainteresowań, brak więzi rodzinnych, brak celu, stres i zagubienie mojej rodziny. Pustka. Nie ułożyłem sobie życia. Moje próby zaprzestania picia trwały krótko. Po tym jak naprawiłem swoją sytuację lub kiedy nadarzyła się okazja, wracałem. Dlatego jestem tutaj. Jestem tutaj, bo moje picie zaczęło mi przeszkadzać.
Mam przez nie wiele kłopotów w życiu. Jestem tutaj, bo mam nadzieję, że dowiem się, jak walczyć z nałogiem, jak żyć bez alkoholu, jak poznawać siebie i odbudować sobie sferę uczuć. Właśnie sferę uczuć. Tu mi się nasuwa pewne tego podsumowanie, ale to będzie na koniec tego całego pierwszej mojej terapii. Podsumuję to jakoś to wszystko. Teraz to zostawię już. Chwała Panu, że tutaj siedzę, mówię do Was w tych pięknych okolicznościach przyrody. Spójrzcie na te słoneczko, które tam przybija. Na koniec jeszcze przeczytam taki, tak żeby tak na zakończenie był taki fragmencik, tak z tych zapisków takich od kogoś, dla kogoś, dla Was, dla mnie. Wyjdź, otwórz drzwi na siebie, abyś sam się rozumiał. Na ludzi, gdy wyciągają otwartą dłoń na twe problemy. Może to tak brzmi, ale często ja na przykład w tamtym czasie, czy różnych czasach nie chwytałem tej dłoni. I dużo osób wiem, mam braci, siostry, którzy tego nie robią nadal i wyjdź, otwórz drzwi na życie, bo chociaż jest pełne niepokoju, warto je spędzić jedności z samym sobą i z Bogiem. Wyjdź, otwórz drzwi na ludzi. Są kopalnią umiejętności, wiedzi, wiedzy i otwarci na innych. Każda relacja czegoś nas uczy. Każdego człowieka Pan Bóg stawia na, na naszej drodze nie bez powodu. Na zdrowie. Teraz się napiję. A! Wody z mojego fajnego sobie bidona kupiłem, prawda? Taki bidon, prawda? I woda. Nie zdawałem sobie sprawy, jak ta woda jest dobra. Na zdrowie. Mm. Pozdrawiam Was, kochani. Do zobaczenia. Ale mam jeszcze Wam do powiedzenia. Dziękuję, że jesteście. Naprawdę nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile dzięki temu, że mówię teraz do Was, że otrzymuję jakieś komentarze, wiadomości od Was, ile ja zyskuję. Dziękuję za Was Bogu. Pa. Cheese.